Więc biorę sobie teraz jakiegoś kardiologa, każę mu robić nadgodziny, niech on zarabia dużo, ale ja wtedy balansuję mój budżet całego szpitala, bo za jego leczenie, a i tak do niego są kolejki, bo tam jest przecież milion pacjentów, którzy by się chcieli przebadać u specjalisty kardiologa. Tak nabijam sobie budżet po to, żeby móc zbalansować cały szpital i pokryć kosztami te przynoszące straty specjalizacje, tak jak wymieniłeś, na przykład ginekologia. No, bardzo bym chciał, żeby była lepiej wyceniana. I rozumiem, że stąd bierze się ta cała
Dokładnie, dokładnie tak to działa. Szpitalom opłaca się wykonywać dane procedury, a jeśli wykonują dane procedury, to po co? To muszą mieć zatrudnionych lekarzy, którzy wyrabiają te nadgodziny, bo oni wyrabiają te procedury, a jeżeli wyrabiają te procedury, to szpital ma zysk, tak, zysk, bo to są dobrze wycenione procedury, którymi pokrywa straty z innych oddziałów.